No. Nie mam co robić, więc wiesz, zmienię pozycję i idę z góry na dół.
Turbo Dymoman. Zawstydź bobra. Ej, a kojarzysz reklamę Turbo Dymoman?
Co mówi? Czego?
Czy kojarzysz reklamę Turbo Dymoman?
Nie, chyba.
Ja pierdolę, jak można nie znać reklamy? No widzowie, wy jesteście starej, starej daty. Kto pamięta reklamę Turbo Dymoman? Na przykład, wiecie, Turbo Dymoman, zawstydził ślimaka. I ten. No pamiętacie Turbo Demomana? Ja pierdolę, to była reklama Turbo Demoman. No. Turbo Demoman. Turbo Demoman.
A skąd ci się to wzięło?
Ty, a ściągaj, kurwa, sorry, bo zapomniałem. Ściągaj ten kurwa szlafrok jebany i zakładaj tylko siwy, bo nawet mi się nie chce z tobą rozmawiać.
Ale posłuchaj, to i tak ma koronkę czarną, więc jest po to, żeby...
Ściągaj, ściągaj, udowodnij.
<laughs> No nie będę ci ściągać na streamie nic i na omy nie będę się rozbierać.
Możesz tutaj. To nie problem.
Wodzik, no. Nie będę się aż tak upokarzać.
Przy mnie możesz się poczuć jak przy ojcu.
<laughs> What the fuck? Czemu? Nie jesteś aż tak stary.
No możesz, ale wejdziesz ze mną do łóżka, tak? No co?
<laughs> A co, będziesz moim sugar daddy?
O.
<laughs> A, ciekawe, czy byłoby cię na mnie stać.
Ty ruro jebana, ile ty się cenisz?
Zależy dla kogo. <laughs> Nie no, może żartuję, przestań.
Za darmo. Za darmo mi dasz?
Jasne, kurwa.
No nie.
Wolt już, kurwa, ty już rozmarzony, nie no.
Nie, ale jakby... Ja nie ukrywam, nie będę płacić za seks, bo to ja jestem diamentem pierdolonym.
To tobie płacą.
Dokładnie. To ja biorę za seks, a nie ja daję za seks. Rozumiesz?
A co masz, aż tak dużo masz do zaoferowania?
No to ja inwestuję, pakuję chuja w dziurę i wyciągam, więc jestem pierdolonym, to ja wkładam w bankomat i wyciągam. Rozumiesz, o co chodzi? To ona musi kurwa zapracować na to, żebym ja jej dał. Co ona od siebie da? No. Co?
Da ci dupy.
Kurwa, też mam dupę i co?
A sam sobie włożysz?
No? No i co? Ha, rozjebana jesteś.
<laughs>
A tak.
Pojebało cię.
Prawda jest taka, że to facet nie dość, że potrzebuje siły, żeby zainwestować, pakuje swojego digidonga, no chuj ci chodzi, no wy nic nie macie do zaoferowania. No. Niby macie cipę, ale tak naprawdę koniec końców każdy seks kończy się kurwa waleniem konia albo na twarz, albo na cycę, albo coś.
Ej, mam pytanie.
No.
Nie masz innych tematów, <laughs> nie licząc seksu ze mną?
No nie wiem, bo ty tak mnie prowokujesz do tego.
Jakby zamknij tematem.
Ty ciągle na temat seksu gadasz. Twoje kurwa.
Ja do tego nawet nie nawiązuję.
Prowokujesz do tego. Prowokujesz swoim gestem.
Czym? Czym prowokuję? Czym?
Wszystkim.
Moim golfem?
Tak, i znakiem, i rowerem, kurwa, dwa pedały, no tak.
A co znak prowokuje i rower, i mój golf do tematu seksu?
No wszystko.
Jakby, nie wiem. Pojebane. Nie no, spoko, przynajmniej się nie nudzę.
Nie powiem.
Jesteś drugą osobą, z którą rozmawiam i się nie nudzę dzisiaj na ona.
No dobra, to drugą i ostatnią.
<laughs> Zobaczymy. Ja na pewno zaraz nie tak... Kurwa, nie wiem, wczesna jest godzina. Dawno z tobą nie gadałam o tak wczesnej godzinie. Coś pojebane.
Dobra, jak ty kurwa, dzisiaj trzeci raz ze mną rozmawiasz, Ruro, odjebało ci.
Mi odjebało?
Tak.
To tobie odjebało.
Powiem ci tak.
No.
Dobrze, że mam przyjaciół, bo kobiety by mnie zniszczyły. A przyjaciele nigdy mnie nie zniszczą. Przyjaciele mnie wspierają, piszą miłe słowa, kibicują mi. A kobiety? Kobiety kurwa są zazdrosne o wszystko. Kobieta kobiecie, niby o jaka jesteś piękna, a za